Ale jednak po prawej stronie pokazuje się Kotowicz, fenomenalna piłka w jego kierunku. Jeżeli zdąży do niej Grzegorz Kotowicz, będzie groźnie pod bramką Lecha 2 Poznań. Dośrodkowanie z pierwszej piłki, niepewna interwencja, jest rzut karny, nie ma!
I to jest... Nie ma rzutu karnego.
Zdaniem sędziego Michała Kramskiego nie faulował w tej sytuacji Mateusz Mędrala, chociaż nie ukrywam, że z poziomu stanowiska komentatorskiego do kontaktu doszło. Zdołał jeszcze tak odbić futbolówkę, że jego koledzy się przy niej utrzymali. Jest fajna piłka na lewą stronę. Jest tam bardzo groźna akcja w wykonaniu piłkarzy Baryczy Sułów. Będzie przerzucenie, jest strzał! Nie ma gola w tej sytuacji, ależ blisko pokonania bramkarza Lecha Poznań był Jakub Gil. Ale będzie z tego co widzę rzut rożny na kilka metrów, więc pewnie będzie daleka wrzutka w pole karne.
Ale coraz bliżej, coraz bliżej Sułowianie.
Tak też się właśnie dzieje. Patryk Caliński. No ale kto ją sięgnie?
I świetna interwencja!
Zobaczmy, ale sytuacja, czy będzie gol? Nie ma gola!
Dwie świetne interwencje bramkarza Lecha Poznań.
Wojciech Łuczak, gdyby lepiej trafił w futbolówkę, byłoby 1-0 dla gospodarzy, ależ
No ale trzeba oddać Mateuszowi Mędrali, trzeba oddać cesarzowi to cesarskie. Dwie z tym, że nie opanował piłki zawodnik Baryczy i okazja do kontry. Już pędzą Lechici, konkretnie Gmur jest już w polu karnym.
Caliński. Jest strzał, ależ piękne uderzenie, ależ fenomenalna okazja Lecha 2 Poznań, no tylko słupek uratował w tej sytuacji.
Ładne uderzenie, słupek bardzo blisko.
Troszeczkę przyspał na krótkim słupku Dominik Budzyński, no i było bardzo groźnie skutecznie podać, chociaż utrzymują się gospodarze przy piłce, ależ ładny teraz dribbling, zobaczmy, jest Gil, jeszcze przez Kotowicz, jest strzał, ależ poradził sobie w tej sytuacji Mędrala.
Świetnie Gil.
Był to strzał wprost bramkarza, chociaż i tak sprawił problemy, nie dał rady przejąć futbolówki, złapać futbolówki bramkarz Kotowicz. Kotowicza obiega w tej sytuacji Bachta, jednak podaje do środka, jest fajny strzał, ależ zmuszony do interwencji, kapitalna kolejna okazja przed zespołem gospodarzy, który dużo lepiej prezentuje nam się w tej części gry.
Przyspieszyła Barycz.
Po raz kolejny próbował Jakub Gil. Okazja do tego, żeby przesunąć na lewą stronę, jest Orłowski, zostawia w tej sytuacji Kornobisowi. Kornobis w pole karne, jest strzał na bramkę, Budzyński po strzale Stankiewicza wybił futbolówkę, będzie tylko rzut rożny, no dominującą stroną w ostatnich minutach są absolutnie
Stankiewicz na krótki słupek.
Świetna interwencja Dominika Budzyńskiego.
goście. Spokojnie Tomasz Horwat patrzy na to, co się dzieje. Jest gwizdek, Maciek Bachta, 17 metrów do bramki, jest nad poprzeczką.
Ależ blisko było w tej sytuacji.
Blisko był tego, żeby pokonać Mateusza Mędralę na tablicy wyników. Nadal jednak wynik 0-0. Widzę, że w bloku defensywnym Lecha Poznań.
Maciej Wichtowski, pewne uderzenie, Lech Poznań prowadzi.
Pewne uderzenie 1-1 po pierwszej serii.
Jest 1-1 w serii rzutów karnych. Przepraszamy Państwa najmocniej, mieliśmy przed chwilą. Naprzeciw niego Dominik Budzyński, Tymoteusz Gmur czy Dominik Budzyński. Zobaczmy, kto wykorzysta, czy kto wyjdzie zwycięsko z tego pojedynku. Tymoteusz Gmur, Lech Poznań prowadzi
Kolejne pewne uderzenie
Ale taka wojna
2-1.
Tymoteusz Gmur pokonuje bramkarza.
nerwów, Dominik Budzyński.
Czy strzeli jednego z najważniejszych w swojej karierze? Jakub Smektała trafia w samo
Jakub
Bardzo ładne
okienko bramki.
Smektała, remis
uderzenie.
Ależ to jest pewny gol.
2-2 po dwóch kolejkach.
No i już piątą jedenastkę na gola zamieni Wojciech Szymczak. Buczenie na obiekcie w Sułowie. Wojciech Szymczak, Dominik Budzyński, ależ blisko był bramkarz Baryczy Sułów.
Ach, jak niewiele zabrakło, żeby Dominik Budzyński wybronił tę piłkę, ale
Żeby częściej wygrywają jedenastki zawodnicy zespołów, które je zaczynają. Zaprzeczyć tej tezie będą starali się gospodarze. Wiktor Kasprzak i nie trafia do bramki.
Nie ma gola!
No, trafił w słupek Mateusz Mędrala.
niestety nie ma bramki. Wiktor Kacprzak.
Kto wyjdzie górą z tego pojedynku nerwów? Kuba Falkiewicz strzela w sam środek bramki. Dominik Budzyński rzucił się bezbłędni w jedenastkach zawodnicy gości.
Czwarta bramka dla drużyny gości.
Adrian Puchała, reprezentant Dolnego Śląska, piłkarz Baryczy Sułów. Puchała pewnie, no ale
Pewne uderzenie zmylił bramkarza gości, a więc Barycz pozostaje w grze. No ale teraz
Jan Niedzielski zdecyduje o tym, kto zagra w 1/16 Pucharu Polski, Pucharu Tysiąca drużyn. Rezerwowy w ekipie Lecha II Poznań stoi naprzeciwko bardzo doświadczonego Dominika Budzyńskiego. Jan Niedzielski, Dominik Budzyński, Jan Niedzielski, ależ był bliski obroni
Po rękach Budzyńskiego.
ależ niewiele zabrakło.
Dominik Budzyński, ale ostatecznie to Lech II Poznań zagra w 1/16 Pucharu Polski.
Bramka. Jan Niedzielski trafia i drużyna Lecha II Poznań melduje się w drugiej rundzie piłkarskiego Pucharu Polski.
Za uwagę po fenomenalnym meczu w Sułowie dziękuję Państwu Dawid Graczyk i Andrzej Padniewski.
Wielkie emocje, walka przez 120 minut.
Trenerze, samo losowanie troszeczkę dla was niewdzięczne, teoretycznie zespół słabszy, ale z drugiej strony no, doświadczenie z całą pewnością było po stronie Baryczy, bo wielu zawodników z przeszłością w Ekstraklasie, których zapewne pan też dobrze zna. No ale koniec końców udało się, wygrywacie po rzutach karnych, więc z pewnością łatwo nie było.
Myślę, że każda inna drużyna, na którą byśmy na tym etapie trafili, również by była bardziej doświadczona niż my. W naszej lidze jesteśmy zawsze najmniej doświadczonym zespołem, więc w Pucharze Polskim automatycznie też tak jest. Ale to jest nasza filozofia i tak chcemy grać w drugim zespole Lecha Poznań. No tak, czwartoligowy zespół, ale fajnie budowany, z doświadczonymi zawodnikami, z przeszłością w Ekstraklasie czy na poziomie centralnym i to było widać. I to było widać, że że ten spokój w trudnych momentach zespół gospodarzy posiadał.
Ale też trzeba powiedzieć, że momentami emocje brały górę, czy to u zawodników jednej i drugiej drużyny, czy choćby tak jak w przypadku pańskim, bo opuścił pan niestety przedwcześnie ławkę rezerwowych.
Emocje w mojej drużynie na pewno nie brały góry, bo żadna kartka nie była jakąś kartką, która była spowodowana tym, że ktoś nie wytrzymał ciśnienia, tylko i wyłącznie decyzje sędziowskie. W moim przypadku również druga kartka. Nie wiem z jakiego powodu, tylko i wyłącznie, że chciałem motywować do działania grającą w jednego mniej moją drużynę, ale mam nadzieję, że to był również impuls dla drużyny, bo tak jak powiedziałem, wielkie gratulacje za to, że jednego mniej potrafili fajnie dograć tą dogrywkę i zachować spokój w rzutach karnych.
No i też trzeba pochwalić zespół za postawę w drugiej połowie, bo wydawało się, że po pierwszej części gry to gospodarze są bliżej zdobycia gola, tymczasem w drugiej połowie można powiedzieć, że role się odwróciły i pańscy zawodnicy naprawdę bardzo fajnie się prezentowali na tle starszych rywali.
Na pewno skorygowaliśmy parę rzeczy, bo nie do końca wychodziły nam działania w pressingu i przede wszystkim bez piłki. No ale tak jak powiedziałem, no nie było to łatwe spotkanie, chcieliśmy dominować, wiedzieliśmy, że narzucając dużą intensywność, chociaż jest to trudne, gdyż gramy kolejne spotkanie co 2-3 dni, ale tak jak powiedziałem, chwała chłopakom za to, że wytrzymali.
To teraz co dalej? Lech II Poznań celuje w Narodowy, czy jednak Puchar Polski to jest po prostu okazja do tego, by się uczyć?
Każdy mecz chcemy wygrywać i co do tego nie ma wątpliwości. Każdą kolejną rundę, jeżeli będziemy mieli możliwość jeszcze grania dalej, traktujemy jako przede wszystkim doświadczenie dla tych młodych chłopaków, a drugie fajne środowisko do rozwoju, bo zdajemy sobie sprawę, że stopień trudności z każdą kolejną rundą jest większy, ale chcemy tych młodych chłopaków konfrontować z coraz lepszymi zespołami, więc tak jak powiedziałem, środowisko im trudniejsze, tym chłopcy muszą się wbić na wyższy level i pokazać nieraz cechy wolicjonalne bardziej niż te techniczne, co też jest dla nich nauką.
Trenerze, kosztowało was dużo zdrowia, dużo energii, by znaleźć się w miejscu, w którym jesteście, ale niestety wasza przygoda z tym Pucharem Polski na szczeblu centralnym kończy się już po pierwszym spotkaniu. Pana zdaniem Lech był dzisiaj do ugryzienia, czy jednak był poza zasięgiem?
Witam, dzień dobry. Tak, to sobie powiedzieliśmy przed meczem, że zostawiliśmy kupę zdrowia we wcześniejszym pucharze, w pucharze tutaj regionalnym i na szczeblu dolnośląskim i dzięki tak naprawdę tym spotkaniom z tamtej rundy znaleźliśmy się dzisiaj w tej pierwszej rundzie na szczeblu centralnym.
Szkoda, bo na pewno chcieliśmy, aby ta przygoda trwała nadal. Chcieliśmy dać tutaj dużo szczęścia naszym kibicom, społeczności Sułowa, sobie. Wierzyliśmy w ten awans, że uda się, że przejść Lecha 2 Poznań. Myślę, że tak, że gdzieś tam było to do zrobienia. Byliśmy blisko, dużymi fragmentami gry. Naprawdę wyglądało to bardzo dobrze, szczególnie tutaj pierwsza połowa, a później w drugiej połowie również mieliśmy swoje momenty. Natomiast no, nie udało się. To Lech okazał się dzisiaj zespołem lepszym. Zabrakło trochę może szczęścia, do tego rzuty karne, które gdzieś tam w tym pucharze dolnośląskim w finale, to tam okazaliśmy się my lepsi. Dzisiaj no niestety jeden mniej strzelony rzut karny i odpadamy. To jest loteria, rzuty karne, więc na pewno szkoda. Na pewno się gdzieś tam duże pochwały należą drużynie, która zostawiła dzisiaj kawał serducha, kawał zdrowia, pasji. I tak jak mówię, no zabrakło myślę, że niewiele, żebyśmy się cieszyli z tego awansu i żeby ta przygoda nasza trwała jeszcze dłużej.
No, zawodnikom nie można odmówić ambicji i woli walki, ale też chyba ciepłe słówko trzeba skierować w kierunku kibiców, no bo to, co stworzyli nawet nie tylko dzisiaj, ale w ciągu całej tej waszej przygody w pucharze, no to jest naprawdę wielkie wow, bo mówimy o naprawdę niewielkiej wiosce, a tutaj dzisiaj stadion właściwie pękał w szwach.
Dokładnie, za to na pewno wielkie podziękowania tutaj w imieniu zespołu naszym, bo to, co kibice robią, jak nam pomagają, jakim są dla nas 12. zawodnikiem, to naprawdę wielki szacunek i też w dużej mierze dla nich chcieliśmy dzisiaj wygrać, dla nich też chcieliśmy przejść tą pierwszą rundę, żeby na pewno gdzieś tam cieszyli się i świętowali w dalszej kolejności. To było na pewno olbrzymie święto dla całej społeczności Sułowa. No tak jak powiedziałem, nie udało się. Mówię jeszcze raz dziękuję, bo nie tylko w pucharze nas wspierają, wspierają nas w meczach ligowych, wyjazdowych, meczach u siebie. No myślę, że będziemy chcieli w dalszej części sezonu, skupiamy się teraz na lidze i już w najbliższych spotkaniach będziemy chcieli dać im wiele radości, bo naprawdę na to zasługują, za to wsparcie, którym nas tutaj obdarzają.
Wiadomo, że priorytetem jest liga, ale nadal możecie powtórzyć sukces z tego roku właściwie, bo nadal jesteście w grze też w Pucharze Polski. Celujecie w to, żeby obronić ten tytuł, żeby znów zagrać na szczeblu centralnym i móc się zmierzyć właśnie choćby z Lechem 2 Poznań czy innym zespołem z wyższej ligi?
Na pewno tutaj priorytetem jest liga, ale też no, każde spotkanie jest dla nas ważne. Na pewno jesteśmy zespołem ambitnym i chcemy, żeby w każdym gdzieś tam, w każdym meczu grać na 100%, w każdym meczu wygrywać i I na pewno z pewnością poza meczami ligowymi dojdzie puchar w tym momencie regionalny. Też będziemy chcieli na pewno piąć się w górę też w tym pucharze.